Szykuje Ci się impreza, chcesz, żeby makijaż się trzymał cały dzień, to dzisiaj pokazuję coś dla Ciebie. Każda pielęgnacja zaczyna się oczywiście od tego samego, czyli od oczyszczenia twarzy i musisz mieć do tego produkt, który jest dobrany pod Twoje potrzeby. Ja od lat moją skórę rozpieszczam mleczkiem 4 w 1 i w jednym produkcie mam oczyszczanie, delikatne, bardzo delikatne złuszczanie i tonizację. A ponieważ dzisiaj to będzie taka pielęgnacja przed wyjściem, to zrobię coś jeszcze dodatkowego, jeżeli chodzi o złuszczanie i myję twarz, spłukuję wodą i zaraz Wam pokazuję. Jest idealny produkt dla każdej, której chronicznie brakuje czasu na dodatkowe pielęgnacje. Nie ma czasu zamknąć się w łazience na 15-20 minut, ona potrzebuje szybko. No to ekspresowe złuszczanie. Mikrodermabrazja w domu, kryształki korundu bardzo dogłębnie złuszczają, dzięki czemu pozbędziesz się przebarwień, dzięki czemu jakieś takie stare pozostałości, blizny zostaną wygładzone, no i zmarszczki na bieżąco też będą wygładzane. Minutka pocierania, nie dłużej i to jest właśnie bardzo ważne, nie dłużej i spłukujemy. Czasem można postraszyć rodzinę, bo dlaczego nie? Więc przy śniadaniu pochodzić z maską, wyjątkową maską, maską węglową, która pięknie pochłania całe sebum i sprawia, że makijaż będzie się fantastycznie trzymał, a jak wyskoczył Ci jakiś nieoczekiwany przyjaciel na twarzy, to ona pięknie sobie poradzi, żeby wyszedł jak najszybciej i się tam nie zadomowił. Więc tak, teraz na 10-15 minut maska z aktywnym węglem, ponieważ to jest wersja combo, to przy tym jak będzie się relaksować twarz i będzie całe sebum ściągała maska węglowa, nie zapominamy o okolicy oka i pod oko wędrują nasze fantastyczne płatki hydrożelowe, które pięknie nawilżą tą okolicę, sprawią, że nie będzie opuchnięć, sprawią, że ta skóra przy oku będzie przepięknie nawilżona, a tym samym potem makijaż jak zrobię, to będzie po prostu genialny. Możesz jedną lub drugą stroną, wszystko zależy, którą okolicę chcesz bardziej nawilżyć. Ja chcę bardziej nawilżyć okolice kurzych łapek, żeby ich właśnie nie było. Dobra, 20 minut minęło, pora to zmyć. Zostawiam płatki, płatki niech sobie tutaj dłużej pracują, natomiast maska węglowa i całe zanieczyszczenia ze skóry zmywam. I teraz kolejne kroki to po prostu codzienny standard. Płyn hialuronowy, dwie pompki serum liftingującego i krem z fotostabilnym filtrem 30. Jeżeli chciałabyś taką pielęgnację dobrać dla siebie, a może najpierw po prostu przetestować próbeczki, zostaw komentarz, próbki, odezwę się do Ciebie.